Szanowni Państwo, początek tygodnia to tradycyjnie kilka informacji o koronawirusie na terenie gminy Dygowo. Tak jak rozmawialiśmy w ubiegłym tygodniu i, i mieliśmy podejrzenia, że te informacje będą pozytywne, tak mogę dzisiaj powiedzieć, że takowe, on, takowe właśnie są, ponieważ nie mamy na terenie gminy żadnego pozytywnego, potwierdzonego informacją z sanepidu w przypadku osoby zarażonej koronawirusem. A ilość osób, która w dniu dzisiejszym przebywa na kwarantannie, to jest tylko i wyłącznie cztery osoby, jedna rodzina. To jest kwarantanna graniczna, więc tam wszyscy czują się dobrze, nie ma żadnego kłopotu, jest tylko kwestia czasu i ta kwarantanna się skończy i wszystko wskazuje, że już za jakiś czas nie będzie ani jednego przypadku, a potwierdzonego zarażenia, ale również nie będziemy mieli żadnej osoby, która byłaby objęta kwarantanną, z czego bardzo serdecznie się cieszę.